Paulina, daj przepis na KAWOKAO. Daj przepis na KAWOKAO. KAWOKAO. To jest naprawdę taki majstersztyk. Po prostu nie piłeś w życiu nic lepszego. Musisz to zrobić. W pierwszej kolejności musicie sobie zagotować wodę, żeby mieć gorącą wodę. Nie musi być jej dużo, potrzebujecie tylko pół kubka. Pół kubka kawy potrzebujecie. Woda w czajnik. Woda na palnik. Czajnik na palnik. Mleko, dwa kubki. Uwaga, potrzebujecie dwa kubki. To jest bardzo szybki proces tworzenia. Jeden kubek docelowy i jeden kubek przypadkowy. Do kubka docelowego lejecie po prostu mleko. Lejecie go tak pół, tak myślę, że pół, albo troszeczkę więcej niż pół. Tak się prawdopodobnie nie powinno robić. Prawdopodobnie zdrowa żywność z TikToka mnie w tym momencie totalnie zje, ale wkładamy to do mikrofali, bo kto normalnie gotuje mleko przez pół godziny w garnku? Jak może być ciepły w piętnaście sekund? Grzejemy je dopiero, jak zrobimy kawę. Nie mam kawy na chacie. Kto wypił? Aha, no dobra. To robimy wersję uproszczoną w takim razie. Jak nie mamy kawy na chacie, to bierzemy sobie... Mamy taką kawę. W takim razie nie gotujemy wody. Wolę sypaną kawę. To be honest, wolę sypaną kawę. Dolewamy mleka do naszego docelowego kubka. Damy go do mikrofali. Grzejemy. Chowamy niepotrzebny kubek. Odnosimy mleko do lodówki. Mleko w lodówce. Potrzebujemy kakao, mam tutaj puchatka, potrzebujemy kawę, tej nie lubię, ale ją mam, więc potrzebujemy łyżeczkę. Normalna wersja jest taka, że po prostu robicie sobie sypaną kawę w oddzielnym kubku i potem robicie z tego miks. Wtedy to jest lepsze. Nie wiem, jak będzie smakowało z tą kawą, ale sprawdzimy. Sprawdzimy, sprawdzimy to. Outfit for today. Mamy tutaj gać z szeroką nogawką, żółte buty, taką bluzę. Ten pan po prostu, ja w tym momencie z nim utożsamiam. I mamy tutaj long sleeve, bo jest nam po prostu zimno, bo mamy zimę. Okej, jak nasze mleko jest zagotowane w mikrofali, to uwaga, wsypujemy do niego w pierwszej kolejności, w sumie to bez różnicy w jakiej kolejności, wsypujemy tu kakao na tak zwane oko. Ze dwie łyżeczki tego sprzętu. Myślę, że styknie. Cukier. Jeszcze jeden cukier. To wygląda abstrakcyjnie, cały proces tworzenia jest abstrakcyjny i trwa jakieś cztery minuty, ale serio. Serio. Czemu ja gotuję wodę nadal? Nie będziemy jej używać.